I N G Services Polska powstała dziesięć lat temu. Naszym klientem są jednostki I N G rozsiane na całym świecie. Głównym wyzwaniem w tej chwili jest podaż innowacji. To powoduje, że musimy działać dużo szybciej i efektywniej, ponieważ jesteśmy pod presją bardzo znaczących trendów rynkowych. Stąd nasza świadoma decyzja, aby zbudować prywatną chmurę obliczeniową, która jest pierwszą taką w sektorze bankowości w Polsce.
Proces wyboru dostawcy chmury prywatnej był bardzo dobrze opisany i zaplanowany. Mieliśmy do wyboru kilku dostawców. Wykonaliśmy bardzo dużo pracy związanej z, z wyborem czy przeanalizowaniem ofert różnych dostawców. No i Microsoft okazał się najlepszy.
Nasza współpraca z I N G Services rozpoczęła się już kilka lat temu. Mamy za sobą kilka udanych wdrożeń informatycznych. Projekt oparty o chmurę prywatną jest kolejnym etapem naszej relacji biznesowej. Firma I N G Services to klient wymagający o specyficznych wymaganiach biznesowych.
Przede wszystkim musieliśmy uszanować istniejącą infrastrukturę serwerową po stronie, po stronie klienta. Ona była dość jasno zdefiniowana i tutaj nie było pola manewru do jej zmian, więc budowane rozwiązanie musiało po prostu być dopasowane do, do tych wymagań.
Wyjątkowość tego naszego wdrożenia polega na tym, że z reguły na rynku spotykane są rozwiązania homogeniczne, co oznacza, że warstwa hypervisora oraz warstwa zarządzająca pochodzi od tego samego vendora, dostawcy. My zastosowaliśmy rozwiązanie hybrydowe, co oznacza, że, że hypervisor pochodzi od jednego dostawcy, natomiast zarządzanie oparliśmy o rozwiązania System Center firmy Microsoft.
Generalnie chodzi tutaj o prostotę wdrożenia i prostotę użytkowania. To, że coś jest proste i klient to przy pierwszym podejściu potrafi zrozumieć samą ideę, o co tak naprawdę chodzi. Na Microsoft System Center dwa tysiące dwanaście składa się tak naprawdę pięć produktów. To jest Operations Manager, drugi Configurations Manager, System Center Orchestrator, Virtual Machine Manager i ostatni to Service Manager. Portal T C S-owy, tak naprawdę dodatek do Service Managera, daje użytkownikowi możliwość wykreowania serwera dowolnego typu z takimi parametrami, jakie ma życzenie, tak? Czyli określa dzięki suwakom w sposób, e, dowolny ilość ramu, który ma być ten serwer, dodatkowo jaką ma zajmować przestrzeń, może sobie określić również, e, rolę danego serwera, czy doda-, dodatki, które mają być doinstalowane już do samej platformy.
Współpraca przebiega wręcz wzorowo. Nie byliśmy w sumie łatwym partnerem dla kolegów z firmy Microsoft.
Jest to na-, rozwiązanie na tyle uniwersalne i elastyczne, że jesteśmy w stanie to rozbudowywać cały czas, y, dalej o dalsze elementy.
Dzięki firmie Microsoft i temu rozwiązaniu System Center jesteśmy jak najbardziej nowatorscy i konkurencyjni w stosunku do innych.
Prywatna chmura na bazie Microsoft System Center to rozwiązanie, które buduje przewagę konkurencyjną na rynku.
Porównywaliśmy rozwiązania głównych dostawców technologii i zdecydowaliśmy się na Microsoft, ponieważ dostarcza nam najwięcej wartości w danym budżecie, a poza tym w idealny sposób integruje się z rozwiązaniami, którymi już dysponujemy.